Cytryna, sól i pieprz lepsze niż zwykłe leki. Leczy 9 problemów zdrowotnych. Cnoty cytryny obejmuj kilka obszarów, od kosmetyków po produkty gastronomiczne i medyczne. Dodanie soli i pieprzu do cytrusów sprawia, kreska E jest skutecznym lekarstwem na wiele problemów zdrowotnych. Natura zepsuła nam zalety swoich produktów. Od zarania dziejów nasi przodkowie zaczęli przygotowywać środki zaradcze. Oto zalety dwóch podstawowych składników naszego leku. Zalety pieprzu. Pieprz, zwłaszcza czarny, jest jednym z najlepszych środków na kaszel. Ta przyprawa ma właściwości antybakteryjne, które zwalcza infekcje. Pomaga tak kreska e usun zatkany nos i łagodzi gryp i przeziębienia. Pepper zawiera równie kreska piperyn, składnik ten jest przeciwskurczowy i cholinergiczny. Te dwa zdolności pozwalają mu zmniejszyć zaburzenia jelitowe. W małych dawkach pieprz ma działanie przeczyszczające, ale w dużych dawkach, przeciwnie, powoduje zaparcia. Korzyści z cytryny. Lista zalet cytryny na ciele jest długa, na ich czele znajduje się jej antyseptyczne i przeciwutleniające zdolności. Cytryna zwalcza infekcje zimowe dzięki wysokiej zawartości witaminy C. Flawonoidy obecne w tym owocu cytrusowym równie kreska zwalczaj wolne rodniki i zmniejszaj ryzyko chorób układu KR kreska enia. Bogata w pektyn cytryna daje uczucie sytości, które jest doskonałe w kontekście diety odchudzającej. Jakie są problemy zdrowotne, które ta mieszanina leczy? Znak zapytania. W tym artykule ujawniamy WPBF naturalnych przepisów na bazie cytryny, soli lub pieprzu na 9 kwestii zdrowotnych. Oto one: niedrokreskany nos dwukropek. Ten problem utrudnia oddychanie, a my oczywiście chcielibyśmy oczyścić nos, aby prawidłowo oddycha. Skuteczny przepis w tym przypadku spowoduje kichanie. Aby to zrobił, po prostu wymieszaj równo czarny pieprz, cynamon, kminek i nasiona kardamonu. Po uzyskaniu drobnego proszku, pobół kreska trochę na deboni i w kreska pod nozdrza i wdychaj. Raz zainspirowany proszek sprawi, kreska e będziesz kicha i dlatego twoje zatoki zostaną uwolnione.
Ból gardła dwukropek w przypadku bólu gardła mokreska na przygotowa wodny roztwór, który pomaga złagodzić kaszel i ukoi gardło. Jest to przepis na 1 szklank gorącej wody, 1 by kreska k soku z cytryny, 1/2 by kreska eczki czarnego pieprzu, 1 by kreska k soli morskiej. Wystarczy umieć i składniki w szklance gorącej wody. Wykonuj płukanie kilka razy dziennie. Zauważ kreska popraw. Kamienie kreska u zamknięte pciowe dwukropek z bo kreska a drobnych kamyczków w przewodzie kreska u zamknięte pciowym mokreska na wyeliminowa za pomoc naturalnych środków. Wymiesza 3 by kreska ki oliwy z oliwek, 1 by kreska eczk czarnego pieprzu z sokiem z połowy cytryny. Wypij ten napój. Ostry ból dwukropek zbona woda jest doskonałym lekarstwem na choroby rakowe. Umie by kreska k soli w szklance gorącej wody. Bucz dobrze, upewniaj cesi, kreska e woda dociera do cian i gumy. Następnie poluj na wod i powtarzaj j kilka razy, a kreska skoczy si ilo wody. Utrata wagi dwukropek jeśli próbujesz pozbyć się kilku dodatkowych kilogramów, spróbuj tego przepisu wykrzyknik w szklance wody wrzuć 1/4 by kreska eczki czarnego pieprzu, 2 by kreska soku z cytryny i by kreska k miodu. Wymieszaj dokładnie składniki w wodzie i wypij ten napój 2 razy dziennie, najpierw na pusty kreska oddech, a następnie wieczorem. Nudno ci dwukropek niektóre zaburzenia kreska optka wywołują deboci, aby pozbyć się tego problemu, weź sobie szklankę gorącej wody z 1 by kreska k soku z cytryny, 1 by kreska eczk czarnego pieprzu. Ten skuteczny lek pokona mdeboci. Ból zba dwukropek w przypadku problemów z ustami CZ 100 słyszymy o goździkach, ale ten przepis dodaje kolejny składnik, który jest tylko pieprzem. Pół by kreska ki zmielonego czarnego pieprzu z odrobin oleju z goździków. Ta mieszanka nakłada się na GSB izbę, który nas boli.
Astma kryzys dwukropek ten lek powinien być blisko, gdy jest podatny na astm. W garnku umie ekwiwalent jednej szklanki wody, dodaj 2 spki, 10 lici bazylii i 10 nasion czarnego pieprzu. Pozostawi mieszanin gotowa przez 15 minut. Następnie wyj ze źródła ciepła i wla do szklanej butelki i szczelnie zamknij butelkę. Gdy mieszanina ostygnie, dodaj 2 bykreski miodu. Grypa i przeziębienie dwukropek intensywno skutków przeziębienia i grypy mokreska na zmniejszy poprzez spokreskawanie tego skutecznego napoju. Wcisnij pół cytryny do kubka WRZC wody i w bokreska Y pół cytryny do kubka na około 10 minut. Usłódź cytrynę z wody i dodaj 1 bykreska k miodu. Dobrze wymieszaj i wypij tę mieszankę.